To jak było lepiej w tym urzędzie gminy w Brzezawie, czy w, czy w starostwie? Czy, na, czy wszystko jedno? Wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma.
No nie wiem, co to znaczy lepiej czy, lepiej czy gorzej.
Gdzie lepiej pracować było? Lepiej pracować było w tym
No, w gminie stanowisko wójta jest bardziej, jest bardziej może i eksponowane, ale bardziej jest zobowiązujące do odpowiedzialności, bo tam ten zarząd jest jednoosobowy i, i, trzeba, i trzeba nad wszystkim czuwać.
związane. Ma zastępcę też wójt? Ale zastępcę ma wójt, czy nie tam w Brzezawie?
To w zależności, nie, w Brzezawie nie ma, to w zależności od
Jak ustali? No w Bochni mają, mieli tutaj wicewójtową, a teraz nie mają.
jak sobie... Tak, tak, no, no.
Znaczy na jedno to samo jest niby.
To
<laughs>
tylko że stanowiska nie ma, tak?
Nie, w tym samym pokoju siedzi, tę tabliczkę tylko zmienili.
Aha, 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 aha.
I tak samo się nazywa. Ta, i tabliczki są takie z kropkami.
Yy, nie rozumiem, jak kropkami?
A, to jest język kropkowy. Kto to jest, wie, co to jest?
Nie, nie, nie.
E, no to, to, to mało żyjesz.
No, no.
No, jak kto pisze kropkami? Podpisuje się kropkami. I czyt, a drugi czyta palcem i widzi te kropki jako lit.
Aha, no to Brajna.
No.
To dla niewidomych, tak?
No, to mają tabliczki z, z kropkami takimi. I nazwisko, i kropki obok, czy stanowisko.
Popatrz.
Tak są nowocześni, ale, ale wójt jeszcze ma starą tabliczkę, ale te inne wszystkie tam, co nowe teraz założyli, to są na, z kropkami podpisane, tak, literami i kropki.
Mhm. Bo może i takie wymogi są.
Tak są, tak są nowocześni ludzie.
No, no ja nie wiem, czy nowocześnie, ale jaki niewidomy chodzi do tej gminy i po co, prawda? Pewnie jak idzie, to idzie z jakimś opiekunem, no i wtedy nie ma takich problemów.
No nie wiem, no. No ale,
Na pewno nie będzie macał po drzwiach i czytał, kto tu jest, kto tu urzęduje.
no ale tak mieli możliwość, to zrobić, zamówili takie.
No.
No u was też było tu zamówione, też nowe są tabliczki, na innych piętrach są stare jeszcze, a tu na dole, tutaj na tym piętrze są już ładniejsze takie.
No, ale to nie chodzi o wygląd, o, o urodę, o ładność czy brzydkość.
No ale jak już, no ja się, no nie, trzeba, bo to już jest honorowym przy, przy starości, trzeba mieć ładne, wymalowane biura, wszystko ładnie wyposażone, podłogi czyściutkie.
Ale to oczywiste, że tak.
A nie jak pani poprzednia przewodnicząca była, nie miała szafki, tylko musiała na pudła, jedna na drugie narzekała, nie ma gdzie co położyć, wszystko na pudłach tak leży.
No. To zawsze tak mówią, że y, łazienka czy kuchnia to świadczy o gospodyni domu, tak i biuro świadczy o lokatorze, nie?
Tak narzekała. No. No ale przecież nie będziesz sam tutaj czyścił, sprzątał, kupował szafek.
No nie w tym rzecz, to nie w tym rzecz, żeby, ale trzeba odpowiednie służby zmotywować do tego, żeby było ładnie, czysto, schludnie.
No. No to służ... To są firmy sprzątające i one sprzątają.
Tak, jasne.
I, i, te, i pracownicy techniczni, którzy tam robią remonty, czy firmy jakieś.
Jasne. No, masz rację.
No.
Jasne.
Nie można ich tam zobowiązywać, no to tylko zamawiać u firmy.
Bo mają swoje zadania. I no kwestia wykonywania tych zadań.
Zadania. Tak jest, no. No a jak w ogóle nie zabieracie głosu tam w tej Radzie Powiatu, tylko przewodniczący mówi, czy nie dopuszcza was do głosu, czy... czy... Bo tak nie, nie zawsze nie przyuważyłem, może rzadko.
No to nie ma takiej, jak nie ma takiej potrzeby, to się nie zabiera głosu, nie?
No jak, no a inni radni zabierają głos, tak samo wy też możecie zabrać głos. Nie, nie widziałem, żeby zabieraliście.
Ale...
Czemu nie zabierali?
Tak? No popatrz, nie byłeś na sesji absolutoryjnej.
No bo, no, a to wtedy, zabia-, wtedy zabierali.
Aha, to, to sobie odsłuchaj, no, no.
No, no ale, no bo nie zawsze przychodzę, bo tak było niespodziewanie było, nie w tym terminie i nie, nawet nie, nie wiedziałem, że była sesja.
No. Aha, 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 nie śledziłeś i po prostu uciekła ci sesja budżetu.
No nie, nie ma ogłoszeń, nie ma ogłoszeń na y, mieście, a tutaj na tej tablicy ogłoszeń, no ale kto by tam wszystko oglądał, no.
No, na B I P ie jest, na Biuletynie Informacji Publicznej.
Albo tutaj na tej tablicy ogłoszeń, to też moje dzieło jest, bo była tablica pod, pod sufitem. Ja dopiero kilka razy mówiłem, jak to może być pod sufitem.
Mhm. Nieczytelna pod sufitem, nie?
No jak, jak, jak tam oglądać? Na drabinie mam wchodzić, czy na stół, czy na co tam, no.
Ha, ha, ha.
No to mi odpowiedział pan ten Paweł, że będzie nowym, będzie remont, tam z tej strony będzie inne biuro podawcze, tam będzie, no to tam będzie nowe.
No i tak się stało, tak?
Ale nie stało się tak, tylko w końcu, w końcu spotkałem pana starostę i mówię, że ja go zmienię.
Nie? No popatrzcie.
I mówię, jak nie będzie tablica tutaj. A jak ja go zmienię? Przy wyborach. No i postarał się i zrobił tablicę na tej wysokości, co się patrzy, a nie pod sufitem.
Aha, aha. Tak.
Dało się? Mówi, dało się.
No ale to takie logiczne jest, nie? To, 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 to nic nie kosztuje, prawda?
No logiczne, <laughs> logiczne jest dlatego.
Tylko kwestia trochę myślenia, nie?
No nie, kosztuje, trzeba, trzeba nową tablicę, bo inne były innego typu tablice. One się nie zmieściły w tą stronę, tylko, tylko do góry musiały postawione być.
No. Bo takie wielkie były, tak?
Ale po jakimś, po jakimś, no nie wiem, no takiego typu, że nie, nie zmieściły się w tą stronę, tylko pionowo. No i no nie da się, nie da się, no. Ale w końcu po iluś tam latach w końcu zrozumieli i zrobili to.
Ha, ha, ha. No i dało się.
I dało się, no.
No, no.
No, także urząd działa czasami na moje, na moje też, na moim, co ja, tak jest.
No, no, także y, twoje obecności nie są bezsensowne, tak?
Tak, i zawsze i ja się wpis-, byłem na sesji do was, to też się zapisywałem jako gość i pani tu przewodnicząca zawsze czytała mnie, że wita też pana mieszkańca, podała i no i dobrze.
Mhm. Tak jest.
A na sesji tej miejskiej, jak się wpisuje, nie, nie witają mnie.
Nie? Bo, bo może się nieczytelnie wpisujesz.
Oni w ogóle nie patrzą tych kartek, zostają tam na korytarzu, a oni biorą tam inne.
A. A, a bo tam pan Balicki jest przewodniczącym teraz, nie?
Witają tylko i mówią. No ale, ale w poprzednich tych, no już teraz nie chodzę tak wcześnie, żeby ten, no to idę tak koło południa, jak już tam jest, kończy się, muszę te, oglądam te całe, jak to się nazywa?
Mhm, mhm. Oświadczenia na końcu, odpowiedzi na pytania, wolne wnioski.
Nie, nie oświad-, no oświadczenia, nie, wolne wnioski, o. To jest to najciekawsze takie.
Aha, aha.
Wszyscy co mają, kto tam co ma na sercu, to.
Ale składasz jakieś wolne wnioski? Nie, nie składasz, tylko ewentualnie słuch.
Nie ja, słucham, słucham i dokumentuję, co mają do powiedzenia.
No, no, no.
No i tak, no moje też tam postulaty, też, też, też zapowiadają, co zgłaszam na radnym na dyżurach.
A mają do powiedzenia coś?
Też mówią, no dowiedzieliśmy się na dyżurze i powiedział nam tu jeden pan i to zgłaszamy. Tak? No nie wiedzieliśmy tego.
Aha, aha.
Także czasami mnie, czasami mnie słuchają, ale to tylko słuchają, ale z, robo, z robo, wykonaniem tego jest już ciężko.
Warto. <laughs> Eee, tak ci się wydaje.
No wydaje się, no może kiedyś zrobię. No, no w starostwie posłuchali mnie po paru latach.
No, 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 no i tu jest taki żywy przykład.
A nie tylko to, bo jeszcze było wcześniej w starostwie, że na tych tabliczkach pisały pierwsze nazwiska, a drugie imię. To, to też mówiłem im. Co to jest? Mówię, to analfabeci są tutaj.
Tu, tu, tu na tabliczkach, tak na których?
Tabliczki przed radnymi, co stoją.
Aha, aha.
Radni jak mają sesję, to mają, każdy ma tabliczkę, imię, nazwisko.
Mhm, mhm.
A oni mieli napisane nazwisko pierwsze. I mówię, co to są, co, co wy analfabeci jesteście?
A, a pisze imię i nazwisko, nie?
No powinno być pierwsze imię. A mówię, bo tak jest na, na tym, na, na jakimś tym alfabecie czy gdzieś tam. To co z tego, że jest? To jak jest spis alfabetyczny, no to się pisze wtedy nazwisko pierwsze.
Dokładnie.
A jak jest przed człowiekiem czy gdzieś, no to pisze pierwsze imię. I dopiero zrozumieli, ale dopiero jak była kolejna kadencja, no to wtedy już dorobili.
To zmienili tak, tak jak, jak, jak tobie to odpowiadało i nie tylko tobie.
Tak już, no i według mojego, pos- bo jak ich nazwałem, że są alfabetami, to w końcu zrozumieli.
No.
No i mają tak, no to dobrze. To tyle na razie.
No to dobrze.